Pani prezydent, jak pani ocenia tegorocznych laureatów konkursu na Najpiękniejszy balkon w Kielcach?
Jak oceniam balkony i ich pracę? No oczywiście to budzi podziw, bo to są czasem małe przestrzenie, takie miejskie, nie przecież jakieś wielkie ogrody, w których profesjonalni ogrodnicy mogą naprawdę się rozszaleć, jeśli chodzi o swoje pasje, umiejętności, tylko małe przestrzenie, gdzie ludzie w sposób amatorski hodują rośliny, a tak naprawdę stają się profesjonalistami.
Dokładnie tak.
Efekt jest fantastyczny. Efekt pewnie bardzo przyjemnego spędzenia czasu na tych balkonach, ale także możliwości takiego życzliwego zazdroszczenia przez sąsiadów. To są balkony bardzo ukwiecone, z bardzo różnym doborem roślin, które z daleka widać, cieszą oko, no też pomagają przyrodzie, bo przecież na pewno zwabiają swoim kolorem i zapachem różnego rodzaju owady. I właśnie takich mm, pasjonatów, amatorów chcemy doceniać, żeby dawać im motywację, żeby w przyszłym roku chcieli w tą rywalizację się włączać i co roku w jakiś sposób upiększać swoje balkony inaczej. Bardzo się cieszę, że różnorodne grono i kobiety, i mężczyźni, i w różnym wieku, to pokazuje, że pasja ogrodnictwa nie ma granic.
Dziękuję.
Dzięki.